Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zagrać w wirtualne kluby, czyli tworzyć swoją postać i grać z innymi graczmi i stworzyć własną drużynę. Także zapraszam do oglądania. A więc pierwszą rzeczą będzie przejście w zakładkę kluby. Dajmy przejść do klubów. Dajmy dalej. Jak widzicie, przeszła nam zawodniczka z Volty, z po-, z poprzedniego poradniku. My już nie chcemy chyba nic tu robić. Dajemy sobie, wracamy sobie na informacje. Nazwisko, dajemy przydomek. Na koszulce damy sobie dwa. Numer stroju. Idziemy dalej. Jak widzicie, mamy tutaj rzeczy, które będziemy mogli robić naszą postacią, czyli załóżmy, na jakiej pozycji będzie grała, jakie będzie miała perki, jakiej będziemy drużynie. Wszystko to zależy od nas. Mamy tutaj mój klub, dołącz do klubu, szukaj klubu, rozpocznij wyszukiwania. Mamy tutaj jakieś kluby, możemy po prostu sobie w nich kliknąć. Poproś o transfer, tak. No tu niestety nie dołączymy, Wyb-, szukamy sobie po prostu składu i wchodzimy najprostszą rzeczą do transfer. Także dziękuję za oglądanie, zapraszam do następnych odcinków. Cześć.